Prowadzisz swoją firmę? No tak. I chcesz zarabiać więcej? No tak. A co jeśli Ci powiem, że wszystko, czego potrzebujesz do rozwoju swojej firmy, masz w cenie wody mineralnej? Co? Opowiedziałabym Ci więcej, ale może posłuchasz, co mówią o platformie moi klubowicze. No, pokaż, pokaż.
Klub Lokalnych Firm pozwala mi na znalezienie cennej wiedzy oraz inspiracji do tego, jak wznosić swój biznes na coraz wyższy poziom.
Dostarcza ogrom wiedzy. Doceniam zaangażowanie Agaty, jak i wsparcie klubowiczów, a także możliwość udziału w inspirujących wyzwaniach, które mobilizują do działania. Uwielbiam również zorganizowane mastermindy i audyty.
Wymieniamy się pomysłami, wspieramy się w swoich działaniach, a także dajemy sobie cenne wskazówki.
Klub pomaga mi znaleźć wiedzę i szkolenia dopasowane do firm działających lokalnie. Doceniam również wsparcie klubowiczów, audyty i sesje Q and A.
Klub pomaga mi znaleźć motywację i daje duże wsparcie. Materiały są bardzo wartościowe i na bieżąco pomagają mi zmienić coś w moim biznesie, ale to, co jest najcenniejsze, to możliwość przebywania wśród innych przedsiębiorców.
Mnie przekonali. Co myślisz? No, brzmi spoko. Ile to kosztuje? dwa złote trzydzieści osiem groszy dziennie. Za kursy, live'y, mastermindy, czat grupowy? No tak! O kurczę, to wchodzę w to! A ty?